Cześć wszystkim, z tej strony Jakub Martewicz, komiksowy Smooth Operator, który żadnej nie przepuści. Oczywiście żadnej planszy komiksowej nie przepuści. A dzisiaj jedziemy z koksem, bo czas i pociągi nie czekają na nikogo, z review oryginalnej planszy, no bo przecież nie możemy ciągle tylko gadać o komiksach. Musimy też trochę zrobić o warsztatowej komiksowej kuchni, bo taki jest w końcu cel tej nawijki. Ja się nazywam Jakub Martewicz, nie pamiętam, czy już to powiedziałem, czy nie, no ale w każdym razie, co warto powiedzieć raz, warto również powiedzieć i dwa razy, jak powiedział Epimenides, a może Anaksagoras, a może Anaksymenes, Anaksymander, wszystko mi się już dzisiaj pieprzy, no ale trudno. Słuchajcie, ten sam Jakub Martewicz w każdym razie, syn starego Martewicza, który stworzył komiks pod tytułem Eurydyka. To nieśmiertelne, już w tej chwili klasyczne dziełko spotyka się z niezwykle ciepłym przyjęciem i również Was zachęcam do po nie sięgnięcia. Zobaczcie, 100 stron w kolorze, bardzo fajne edytorsko wszystko, starałem się, żeby wyszło jak najlepiej. Można sobie obejrzeć specjalny odcinek na tych nawijkach poświęcony Eurydyce, jak to wygląda. Ja tam prezentuję trochę większą część komiksu i opowiadam o nim i o samym procesie twórczym. Zobaczcie, rzecz dzieje się w kosmosie, sześcioro śmiałków przygotowuje kosmiczny hotel pod przyjazd pierwszych gości. Niestety w pewnym momencie, jak to w każdym dobrym thrillerze sci-fi bywa, wszystko idzie brzuchem do góry i zaczyna się ta prawdziwa akcja. Nie zostawiałem jeńców, jeżeli chodzi o grafikę. Chciałem, żeby wszystko, włącznie ze stroną edytorską, ze scenariuszem, było jak najbardziej dopięte. Myślę, że jest to mój najlepszy komiks, jaki wydałem do tej pory. Serdecznie zapraszam Was do zajrzenia na grupę Jakub Martewicz Art facebookową, gdzie możecie znaleźć szczegóły, w jaki sposób tego bad boya można jeszcze zdobyć i jeszcze kilka ostatnich blanków rysowanych i numerowanych ręcznie od 1 do 25. Także serdecznie zapraszam. A teraz przechodzimy do meritum z właściwą sobie jędrnością. Czyli tak, co dzisiaj mamy na tapecie? Dzisiaj na tapecie mamy fajną planszę Johna Byrne'a. Johna Byrne'a z komiksu Star Trek i uwaga, Holender, nie przygotowałem się i zapomniałem, z jakiego to jest komiksu, bo on tych komiksów napłodził naprawdę grube numery. Patrzcie, to jest takie wydanie zbiorcze, które wydaje mi się, taka cegiełka, która wydaje mi się zbiera większość albo nawet wszystkie te jego komiksy Star Trek. Zobaczcie, jak fajnie tutaj naprawdę John Byrne daje czadu, to jest ten jego styl znany z komiksów IDW, ale ja mniej więcej pamiętam, na której stronie jest ta plansza i ja zaraz sprawdzę, z czego to jest. Tak, to jest z komiksu Crew. Tu jest napisane Crew i to jest z komiksu Crew. I zaraz sobie zobaczymy, a może dla odmiany zobaczmy sobie od razu, jak to wygląda tu w porównaniu. No patrzcie, rozpada mi się, nie ma nic gorszego niż rozpadający się komiks, no ale choć w łeb sobie strzel, gdzieś tam to się syndrom takich starych semików pojawia, że ten klej się gdzieś rozkleja, a nawet nie przeczytałem jeszcze całości. To będzie gdzieś tutaj, pamiętam wzrokowo. O właśnie, zobaczcie, oto dowód, że tutaj nie żartujemy sobie na tych nawijkach.
I jedna podstawowa ciekawostka, w zasadzie dwie podstawowe ciekawostki związane z tą planszą są takie, że to nie jest taki format A3 zwyczajowy, tylko trochę wyższy. Widać, że ta kartka to jest coś nieprzygotowanego specjalnie pod komiks, tylko coś, co Byrne prawdopodobnie albo wyrwał z jakiegoś notatnika rysunkowego, albo miał po prostu przygotowany jako osobny pocięty papier. To raz. A dwa, to jest tu ołówka sporo. To nie jest inkwash. Zobaczcie, ja Wam pokażę z bliska. Ta plansza jest w folii, żebym jej tu nie zapluł. Ale zobaczcie, te wszystkie postaci, o, zwłaszcza ta tutaj, jak się przyjrzycie takim konturom, to one są w tuszu, nie? To jest inking Johna Byrne'a. Prawdopodobnie tym Artist's Brush Pen Faber-Castell zrobione, bo on tym pracował wtedy za czasów IDW. No ale jeżeli się przyjrzycie, to zobaczycie też cienie i te cienie, to z tego co ja widzę, to nie jest wash, tylko to jest po prostu taki gruby ołówek, no. To widać, że on tego nie wymazywał, tylko że gdzieś to pod spodem jest. Ja stawiam whisky przeciw stokrotkom, że to jest ołówek, a nie żaden tam rozwodniony tusz. I to jest świetne. No to może zacznijmy sobie trochę z tą planszą, pojedźmy. Widać to, że on tu nie operował tradycyjnymi narzędziami, jakimi operowali inkerzy na przykład w latach 80., 90., tylko tym pędzelkiem Faber-Castell, takim gotowym, chociażby dlatego, że ta krecha jest dosyć gruba. Nie jest to taka finezja, jaką można za pomocą stalówki osiągnąć, czy czegoś takiego, czy pędzelka, tylko to są takie gotowe mazaki. Ja tutaj akurat mam ich sporo pod ręką, ale boję się, że wyciągnę jakiś zupełnie wypisany. Natomiast jak to Byrne ma w zwyczaju, pewnie do 9 rano miał już zrobione, tak na moje oko, to, co powinien danego dnia zrobić. To jest taki człowiek po prostu. On sporo tego na tym swoim forum pokazuje i to widać, że on to traktuje bardzo tak, no, że im sprawniej, tym lepiej. I wiecie co? Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Ciekawy jestem, czy po jakieś inne narzędzia sięgał, rysując tych ludzi tutaj. To wszystko jest takie bardzo maszynowo zrobione. Widać, że to jest bardzo sprawny rysownik, który nie potrzebuje za dużo rzeźbić na planszy. To, co tutaj jest trochę dziwne, to jest ten but. Rzadko komu się w ogóle buta udaje narysować w takiej perspektywie, to jest bardzo trudno zrobić i myślę, że John Byrne jest w tym mistrzem. Natomiast tutaj, gdybym ja się miał do czegoś <laughs> przyczepić, no to ten but jest troszeczkę moim zdaniem jeszcze do poprawki. No, nie będę sobie tutaj strzelał na własną planszę, którą kupiłem, ale powiem wam, że to są jedne z najtrudniejszych rzeczy, jakie sobie można wyobrazić. Jak zawsze fajny drapery. Podoba mi się sposób, w jaki on ujął ten golf. Zobaczcie, za pomocą jakich prostych środków, nie? To jest, wiecie co, to narzędzie, ja muszę to wygrzebać, taki ten artist's pen to nie jest takie narzędzie z takim pędzelkiem, tylko to jest z takim bardzo miękkim jakimś rysikiem czy ostrzem takim miękkim, które po prostu rozprowadza ten tusz, więc to jest tym bardziej trudno osiągnąć z tego żużla coś konkretnego, jakieś złoto z tego wykrzesać i wielkie propsy dla Johna Byrne'a, że on przy pomocy takiego narzędzia potrafi tak bardzo tak fajnie poinkować. Ja myślę, że gdyby tutaj użyto bardziej tradycyjnych narzędzi, stalówki, którą tak bardzo lubił John Byrne z lat 90., czy może trochę pędzelkach, czy może ktoś inny w ogóle by to poinkował, to mielibyśmy rzecz jeszcze bardziej interesującą. Niemniej jednak ja bardzo lubię Johna Byrne'a z tego okresu, bardzo lubię jego Next Man również, te tonowe. Też mam jedną planszę, pokażę Wam z tego nowego Next Man, ze starego Next Man też zresztą mam planszę i też Wam pokażę. No i słuchajcie, czy może być coś słodszego niż świadomość, że w pewnym momencie taka legenda jak John Byrne siedziała nad tą planszą, którą możemy sobie podziwiać tutaj w tych komiksach ze Star Trek i robił to na swoim biurku kreślarskim, w swoim wyjętym z myśliwca fotelu, przy swoim wielkim biurku, otoczony tymi swoimi figurkami. On ma tego całą kolekcję, zobaczcie sobie na YouTubie jakieś filmiki, wizyta w studiu Johna Byrne'a. To na pewno się nie rozczarujecie. W ogóle myślę, że ta seria cała tego Byrne'a i te jego komiksy o Star Trek, których on jest wielkim fanem, i nie mówię tutaj o tych takich wklejankach ze zdjęciami, które potem będą takie popularne parę lat później, Byrne wypuści tego też trochę, tylko o tych takich regularnych komiksach tworzonych właśnie w taki sposób na oryginalnych planszach. To jest coś, do czego trzeba wrócić. Ja myślę, że to jest bardzo fajny okres w twórczości Johna Byrne'a, te lata już zaawansowane lata 2000 i później, kiedy on pracował dla IDW i powstało tam wiele nieodkrytych perełek, wiecie. Cieszę się, że mogłem nabyć sporo plansz z tego okresu. Myślę, że one nadal są jakoś tam dostępne. To nie są rzeczy, które kosztują cię nerkę czy wątrobę, ale można się nimi cieszyć. No słuchajcie, mała perełka w mojej kolekcji. Nie jest to może Man of Steel ani Uncanny X-Men, ale jak najbardziej do powieszenia na ścianę i jak najbardziej do tańczenia małej czaczy za każdym razem, kiedy sobie na nią spojrzymy. Inspirują takie rzeczy, wiecie, warto otaczać się takimi przedmiotami, bo to co innego mieć printa, co innego mieć jakiś wydrukowany komiks, ale coś takiego jak plansza komiksowa to jest tylko jedno w swoim rodzaju dziełko. Nikt inny nie jest w stanie oglądać w tej chwili tego oryginału. I mało jest rzeczy, które moim zdaniem, no wielu z Was jesteście też komiksiarzami, mało jest takich rzeczy, które inspirują tak bardzo jak widok roboty z trikami, które Wam by nawet do głowy nie przyszły. No ja zdecydowanie dużo czasu poświęciłem cieniowaniu swoich oryginalnych plansz, głównie za pomocą inkwashu, czyli rozwodnionego tuszu, natomiast nigdy mi nie przyszło do głowy zostawić jeszcze na nich ołówka. No, skłamałbym, parę razy zostawiłem w jakichś takich specjalnych celach tu i ówdzie. Trochę ołówka to tak, albo jakiś specjalny rysunek w ołówku. Na przykład w komiksie Henryk Kaydan Droga do piekła była taka jedna plansza, ale to były raczej jednorazowe triki, jednorazowe strzały, natomiast całość wykonana w taki sposób, no to jest coś fajnego. Ja zresztą jest taki komiks, wyleciała mi w tej chwili Angel chyba się nazywa, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę, który John Byrne narysował tylko ołówkiem i on był tylko trochę rasowany tam kolorami tu i ówdzie i tak dalej, więc to jest też ciekawa rzecz, musimy sobie na to spojrzeć. No, planszy oryginalnej z tego nie mam, ale myślę, że rzecz jak najbardziej warta uwagi.
Fajne, klasyczne twarze Johna Byrne'a z tego jego nowszego okresu. Świetne małe postaci, to jest zawsze mega, jak on dynamicznie przedstawia nawet najmniejsze elementy rysunku. Myślę, że to jest jedna z jego bardzo silnych stron. No i niezapomniane te pozy, które już mi się wydaje w pierwszym sipie, w pierwszym spojrzeniu zdradzają, że właśnie z Johnem Byrne'em mamy do czynienia. Świetne, świetne rzeczy, słuchajcie. Nic tylko kolekcjonować oryginalne plansze. Zapewniam, że warto. Jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo Was proszę, zasubskrybujcie, skomentujcie, zostawcie lajka, bo to zawsze coś daje, albo udostępnijcie ten film najlepiej komuś innemu, polećcie przyjacielowi. A tymczasem Borem Lasem serdecznie Wam dziękuję, bądźcie zainspirowani, przeglądajcie sobie choćby na necie oryginalne plansze, bo to zawsze coś daje, zawsze pomaga podpatrzeć to, w jaki sposób różni twórcy podchodzą do swojego rzemiosła. Ja tak robię i ciągle mnie to inspiruje. No, tańczę małą rumbę za każdym razem, kiedy do takiej czy innej planszy oryginalnej powieszonej na ścianie podchodzę. Trzymajcie się, dzięki wielkie, dobrej komiksowej roboty, dobrego komiksowego czytania. Do następnej nawijki.